mieli to w pliku i później wrzucili sobie na YouTube'a. Jest to pierwsza rzecz.
No.
A druga rzecz, udostępniam teraz, więc teraz już uważaj, co będziesz mówić. W międzyczasie też będę czasem wyłączał siebie, będziesz tylko ty na ekranie.
Dobrze. 13 wybiła.
Oj, wybiła, wybiła, co oznacza, moi drodzy, zaraz zaglądam, zaglądam. Jest, są, nie zniknęli, nie zniknęli, są, wszystko się zgadza. A zatem, moi drodzy, ja patrzę i widzę, tak, że na LinkedIn również się pokazaliśmy, a to najwyższa pora w związku z tym, żebyście dzisiaj mogli poznać eksperta tego miesiąca, czyli czerwca 2002 w naszej społeczności, Macieja Krausa. Maciej się już uśmiecha się mocno. Ja za chwilę tutaj jeszcze kilka słów wprowadzenia powiem, tylko proszę dajcie znać na LinkedInie, bo my tutaj z Maciejem jesteśmy sobie na Zoomie, wy nas natomiast słuchacie i widzicie na LinkedInie. Dajcie proszę znać, że widać, słychać i przy okazji napiszcie, skąd jesteście, żebyśmy, o, Bartek Noga napisał widać i słychać, to dobrze, Andrzej Kurkowski również, Filip piszą, że jest w porządku, to znaczy, że dobrze. Ja w swoim zwyczaju muszę tylko powiedzieć na wstępie, jaki jest cel tych naszych spotkań przy kawie, żeby nie było przy kawie, zapoznajmy się przy kawie, więc ja tutaj mam kubek Sales Angels. Jak zauważyliście, Maciej jeszcze nie ma, bo Maciej dopiero, dokładnie, Maciej sobie musi zasłużyć na ten kubek i o tym będziecie się mogli przekonać za tydzień w poniedziałek w Katowicach, we wtorek w Warszawie i sami w sumie ocenić, czy Maciej ten kubek od nas, od naszej społeczności dostanie.
Nie zapracowałem sobie.
Ale żebyście wiedzieli w ogóle, czy warto przyjść do Katowic i do Warszawy, ewentualnie online na spotkania z Maciejem, to stąd właśnie format Poznajmy się przy kawie, czyli rozmowy zapoznawczej z ekspertem miesiąca. Maciej już się nie może doczekać, że oddam mu głos trochę, bo my Macieja w sumie nie znamy za dobrze. Ja się bardzo cieszę, że się Maciej zgodziłeś, bo nie ukrywam i mówiłem Ci o tym w pierwszej naszej rozmowie. Przede wszystkim witam Cię bardzo serdecznie raz jeszcze w imieniu całej naszej społeczności. Dziękujemy za to, że się zgodziłeś u nas wystąpić. A teraz powiem tylko, jaka była geneza. Otóż temat inflacji rosnącej, coraz wyższych cen, tego jak się to przekłada później na relacje z klientami, był na tyle często pojawiającym się tematem naszej społeczności, że zacząłem szukać, szukać i między innymi Tomasz Zagdan, nie wiem, czy znasz Tomka, czy nie znasz, nasz finalista 2020, powiedział, wiesz co, Maciej Kraus byłby chyba najlepszy w tym temacie. Stąd nasza krótka znajomość niedawno się zaczęła, ale mam nadzieję, że będzie po też Twoich wystąpieniach trwać. Macieju, w takim razie powiedz nam, ja tylko sobie zerkam, wszyscy piszą, że jest ok, widzę, że i Gliwice są, dajcie jeszcze znać z innych miast, kto jest, czy wszędzie docieramy na pewno. Możecie też przy okazji pisać, co robicie, to będzie to też zachęta dla innych, żeby też wiedzieli, dzielili się tymi informacjami. A teraz przechodzimy do Macieja, bo ja dosyć wcześniej Macieja zdążyłem już sprawdzić, co takiego robił, ale być może część z Was jeszcze nie wie. Kim jest Maciej Kraus, zwany przez niektórych pricing guru. Maciej, to powiedz w takim razie, skąd się wziąłeś, skąd to w ogóle twoje też zamiłowanie do tematu pricingu?
Wziąłem się ze Śląska, jestem z Katowic, więc cieszę się, że wrócę w rodzinne strony. Natomiast ja się zajmuję pricingiem od już ponad 20 lat i moja historia była taka, że ja na początku pracowałem w koncernie FMCG, pracowałem w Nestle, bo stwierdziłem, że chciałbym zobaczyć, będąc młodym człowiekiem, jak działa dobrze zarządzana firma. No i w tym Nestle zajmowałem się badaniami rynku, a potem zajmowałem się marketingiem. No i to, czego się nauczyłem na studiach, że jakby jest dużo rzeczy, które wpływają na efektywność biznesu, ale jedną z tych istotnych rzeczy są właśnie ceny. Jak te ceny się ustala? No i pracując w Nestle, byłem bardzo zaskoczony, jak to Nestle ustala te ceny. Tak jakby trochę przechodząc na nasz dzisiejszy nurt, jest inflacja, rosną nam koszty i jest decyzja o tym, podnosimy ceny. Oczywiście upraszczam trochę. No i sobie myślę, że to chyba nie jest najefektywniejszy sposób, żeby te ceny ustalać. I pomyślałem, że skoro jest to coś ważnego, skoro jest to coś, z czym takie duże, super zarządzane firmy jakby radzą sobie gorzej niż z innymi obszarami swojego biznesu, to warto jest być po prostu z tym ekspertem. Więc stwierdziłem, że znajdę sobie właśnie taką niszę, a też mnie to bardzo interesowało. I potem poszedłem na stronę doradczą, pracowałem w różnych firmach doradczych i zajmujących się stricte pricingiem, podróżowałem po całym świecie, na wszystkich kontynentach poza Antarktydą chyba, spędzałem 40 tygodni poza domem, w samolotach i hotelach. Było bardzo fajnie, ale potem ja zawsze miałem nutę przedsiębiorcy i założyłem swój własny startup, czy swój własny biznes z moim najlepszym przyjacielem, który właśnie był butikiem pricingowym. I wtedy musiałem te usługi zacząć nie tylko jakby dostarczać, w sensie musiałem nie tylko być ekspertem od pricingu, ale też musiałem być ekspertem od sprzedaży pricingu. Więc byłem przedsiębiorcą przez lata. W którymś momencie, chyba w 2016, sprzedaliśmy ten biznes do PwC i przez 2 lata byłem w PwC i właśnie prowadziłem tą praktykę zarządzania cenami. Natomiast jakoś świat korporacyjny nie do końca był wtedy moim światem.
I wspólnie z moimi przyjaciółmi założyliśmy fundusz inwestycyjny. Mamy teraz dwa fundusze, fundusz bardziej taki VC, drugi fundusz bardziej private equity. Nie o tym rozmawiamy dzisiaj, ale tak, jeżeli są firmy, które szukają inwestorów i ekspertów, którzy mogą im pomóc, to też takie rzeczy robimy. No i cały czas się zajmowałem pricingiem, pracowałem dla firm naprawdę z bardzo dużych, z bardzo wielu branż i nie wiem, producenci FMCG, i producenci samochodów, i dystrybutorzy, i producenci jakichś komponentów, i firmy, które produkują, nie wiem, wielkie hale produkcyjne, więc tych obszarów było wiele. Przyznam, że ostatnio głównie specjalizuję się w takich dwóch obszarach. Pierwszym to powiedział retail i FMCG, a drugim to są biznesy technologiczne subskrypcyjne, czyli sprzedaż różnych rzeczy w abonamencie.
SaaSy, tak?
Tak, czyli SaaSy, bo też jakby no w takie biznesy tutaj inwestujemy. Poza tym, że zajmuję się tym,
Ja jeszcze chcę zapytać o jedną rzecz, bo to jest imponujące też jakby jeżeli chodzi o twoje wykształcenie, też tam Harvard, tak, Stanford, więc jakby powiedz jeszcze, możesz taką jeszcze tutaj zdradzić, jak to się stało, że w ogóle tam trafiłeś? Czy to był jakiś taki zaplanowany od wielu lat już pomysł na to, czy jakoś inaczej to wyszło przypadkiem trochę?
to było zawsze moje marzenie. Ja zawsze miałem jak taką nutę akademicką, bo ja też zrobiłem doktorat z pricingu i wykładałem to na Uniwersytecie Warszawskim, potem na SGH. Natomiast zawsze mi się marzyło to, żeby studiować w Ameryce, no tylko że na to trzeba mieć pieniądze. I jak sprzedałem swoją firmę, to miałem pieniądze, więc część z tych pieniędzy zainwestowałem w swoją edukację, więc zapisałem się na takie studia jakby postgrad i na Harvard, a potem na Stanford. A potem się okazało, że jak byłem na tych studiach na Stanford, mnie w ogóle przyjęli, to było jakby ja byłem zaskoczony, że w ogóle człowieka z Polski łysego przyjmują.
No wiesz, myślę, że łysi teraz są w cenie, więc jakby dlaczego nic w tym złego, więc ja sobie tak myślę, że wiesz, że jak skeszowałeś się, zarobiłeś sporo pieniędzy, więc jakby wiesz, świat stoi przed tobą otworem, więc myślę, że teraz to tak trochę masz tak z górki, jak to się mówi, co?
Tak. Jakby punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, ale jak byłem na tym Stanfordzie, to okazało się, że w tym obszarze pricingu jednak jakoś się trochę znam i od słowa do słowa, tam z różnymi wykładowcami, tym jakby, nie wiem, rektorem, dostałem propozycję, żebym prowadził tam okazjonalnie właśnie zajęcia na różnego typu jakby studiach i kursach. No i teraz na przykład jadę za miesiąc znowu prowadzić zajęcia na Stanfordzie na dwóch takich kursach executive, więc pricingiem zajmuję się z wielu stron, napisałem też dwie książki o tym, więc jak ktoś by miał potrzebę lektury, to też przed naszymi...
To dawaj, jakie tytuły tych książek, dawaj śmiało tutaj, my tutaj zachęcamy do edukacji, do rozwijania się ludzi sprzedaży, więc wrzucaj, gdzie możemy o nich coś się dowiedzieć więcej.
Pewnie jak wpiszecie w dzisiejszym świecie w Google moje imię i nazwisko, to gdzieś wyskoczą, albo możecie to wpisać na Amazonie. Ostatnio te osoby z Polski powiedziały, że nie chcą kupować z Amazona, więc chyba też jest dostępna na Allegro. Więc mówię, jak ktoś...
A może przyniesiesz na spotkanie w Katowicach i w Warszawie? Może coś przyniesiesz? Do wygrania będzie coś, co?
Tak, myślę, że to jest bardzo, bardzo dobry.
Ty sprzedałeś wszystkie, już nie masz nic dla ciebie. <laughs>
Mam, ale możemy na przykład zrobić coś takiego, że przyniosę te książki i pieniądze z sprzedaży wszystkie na przykład przeznaczymy na jakiś charytatywny cel, żeby nie było, że to nie jest jakby celem, nie jest sprzedaż moich książek. Myślę, że dzisiaj jest dużo jakby ludzi, których trzeba wspierać, więc wybierzmy jakiś cel, ja przyniosę te książki, chętnie, chętnie tutaj będzie win-win.
I nic w tym złego, żeby sprzedawać książki za pieniądze. My uważamy właśnie, że trzeba mądre rzeczy promować i na nich zarabiać. W końcu to też zachęca później twórców do tego, żeby pisali więcej, więc jesteśmy jak najbardziej za tym. Ale skoro już powiedziałeś, to my współpracujemy z taką fundacją Usłyszeć na Czas, która wspiera dzieci, młodzież, które mają różne myśli samobójcze, więc jakby tutaj myślę, że to będzie też szczytny cel, więc
To mamy, jak to się mówi, sounds like a plan.
dobra, więc już mamy tutaj to ogarnięte. Można to, tak trochę podsumowując tą pierwszą naszą część rozmowy powiedzieć, że Stanford teraz na ciebie poczeka ten miesiąc, bo wcześniej występujesz na spotkaniach Sales Angels w Polsce i no i właśnie to są pewne priorytety, więc tutaj nie ma wyjścia.
Najważniejsze.
Niech rektor dzwoni i pyta, co to Sales Angels, bo Maciej na chwilę jeszcze musi zostać w Polsce. A tak na poważnie, Maciej, to czeka nas taki temat dosyć ciężki, no bo co by to nie mówić, my sobie możemy żartować i się uśmiechać, ale GUS podał, że w maju inflacja 13,9, co oznacza, że jak rozmawialiśmy ponad miesiąc temu pewnie, czyli jakiś czas temu, to wydawało nam się, że już jest źle, a tu jest coraz gorzej, jeżeli chodzi o wzrost cen. To prowadzi do takich sytuacji, o jakich już wspominałem w paru wcześniejszych webinarach, że w społeczności czy gdzieś tam wśród znajomych pojawiają się takie głosy, że później trzeba komunikować wzrosty cen klientom. Często to wynika ze wzrostu cen surowców, różnych komponentów i tak dalej, a klienci nie do końca często chcą dyskutować, nie do końca rozumieją nasze decyzje, więc jakby ta presja ze strony jakby klientów też jest na to, żeby te ceny utrzymywać. Powiedz w związku z tym, o czym tak w tym kontekście rosnącej inflacji chciałbyś nam powiedzieć na spotkaniach właśnie w czerwcu na Sales Angels? Na czym się skupisz?
Tak naprawdę ja bym chciał powiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwszej to tak jakby trochę doraźnie, jak zarządzać cenami w takim czasie inflacyjnym. No bo jakby część oczywiście tych kosztów jesteśmy w stanie wziąć na siebie, natomiast nie czarujmy się, jakby w którymś momencie nasz P&L nie jest z gumy i bez podwyżek cen nie jesteśmy w stanie przeżyć. Natomiast w ogóle ja przyznam, że jestem zaskoczony takim myśleniem, że w ogóle nie podnosimy cen aż do momentu, kiedy nie musimy tego zrobić.
Bo jakby też popatrzmy z perspektywy kupującego. Czy jak cokolwiek kupujemy, czy obchodzą nas koszty? Nie obchodzą nas koszty. Obchodzi nas wartość, którą dostajemy i cenę, którą musimy zapłacić, ewentualnie to, za ile możemy mieć alternatywne rozwiązania, konkurencyjne produkty czy usługi. I tylko to nas interesuje, nie interesują nas koszty. Natomiast jakby większość firm w Polsce i na świecie wciąż zarządza cenami z perspektywy kosztów. Idą nam koszty do góry, nasz narzut to był zawsze 30%, więc dorzucamy 30%. To jest jakby jedną z najmniej optymalnych sposobów zarządzania cenami. I o tym chciałbym powiedzieć, jak wybić się z tego myślenia o zarządzaniu cenami z perspektywy metody koszt plus. Są inne metody, które są dużo efektywniejsze, które pozwalają nam osiągnąć nasze cele strategiczne. I to jest jakby kolejna rzecz. Ja uważam, że jakby pricing i zarządzanie cenami jest kompetencją, która każda dobrze zarządzana firma musi posiadać. I to też potwierdzają dane. Biznesy, które mają funkcję pricingową zainstalowaną, zarabiają więcej pieniędzy, mają lepsze jakby wyceny, lepiej sobie radzą na rynkach publicznych i tak dalej, i tak dalej. To jest jakby, ja mówię, że pricing to jest taki mięsień. Tak jak, nie wiem, firma produkcyjna ma kompetencję produkcyjną, firma, nie wiem, technologiczna ma kompetencje budowy nowych produktów. Tak samo każda firma powinna mieć kompetencje zarządzania cenami. A problem jest często w takich firmach, że ta cena po prostu jest, nie powiem z czego, z 4 liter. Albo jest to cena, którą, nie wiem, ustali jakiś kontroler finansowy, albo jest to cena, która no zawsze była taka cena i nie zmienialiśmy jej od iluś tam lat i zawsze tam ten klient to miał 30% rabatu, a tamten 50% rabatu. No umówmy się, to jest jakby...
Albo często, jeżeli ktoś wchodził po prostu na rynek, który już był dosyć konkurencyjny, to jest patrzenie na konkurencję i sprzedawanie tego o kilka procent taniej, więc jakby teraz mówisz o tym, wiesz, dla mnie kwestia kosztów czy porównania się z konkurencją wydaje się czymś takim oczywistym, więc jakby jak ty mówisz, że jest znacznie więcej tych metod wyznaczania cen, no to jakby rozumiem, że zgłębisz to trochę bardziej na spotkaniu, ale możesz przynajmniej powiedzieć, jakie to są metody?
No, znowu dla mnie to jakby...
Tak.
O tym chciałbym powiedzieć. Ja nie mówię, że nie trzeba patrzeć na koszty. Ja nie mówię, że kontrola kosztów nie jest istotna. Ja nie mówię, że liczenie rentowności produktów nie jest istotne. Są bardzo ważne rzeczy. Ja nie mówię o tym, że patrzenie na konkurencję nie jest ważne. Natomiast jakby sam fakt, że nie wiem, konkurencja sprzedaje za 10, to jaka to jest informacja o tym, za ile ja mam sprzedawać? Minus kilka procent. Ale dlaczego minus kilka procent? A może powinien być minus, jakby różnica, czy sprzedaje minus 1%, a minus 10%, to jest zasadnicza różnica odnośnie naszej rentowności, no bo oddajemy 10 punktów procentowych naszej marży. Więc ja uważam, że każda firma powinna dokładnie wiedzieć, o ile ma być droższa i tańsza od konkurencji.
Ale tak naprawdę to, co każda firma powinna wiedzieć, to jaka jest wartość dostarczana przez tą firmę, za którą konsumenci czy klienci są w stanie zapłacić. I to jest najlepszy sposób ustalania cen, który jest skorelowany z dostarczaną przez nas.
Ale jak sam wiesz, to nie jest takie proste, żeby wycenić tę wartość, bo też to cały czas zmienia się w czasie, prawda?
Oczywiście i właśnie o tym chciałbym opowiedzieć w naszym spotkaniu. Jak można jakby estymować, oceniać, przybliżać się do tego, żeby zrozumieć, jaką wartość my dostarczamy i jaka jest optymalna cena, którą klienci są w stanie nam zapłacić. I tak, i o tym będzie to spotkanie.
Ale masz na myśli też jakieś badania, tak? Robienie różnych badań, sprawdzanie w ten sposób, czy coś innego?
No, myślę, że o badaniach będziemy mówić najmniej, bo jeżeli o to zapytałeś, generalnie uważam, że badania konsumenckie czasami sprawdzają się w pricingu oczywiście, ale to jest jedna znowu jakby z takich ułamnych metod, no bo jak ja bym się ciebie zapytał, ile jesteś w stanie za coś zapłacić, no to coś mi powiesz w dobrej wierze. Nie wiem, ile jesteś w stanie zapłacić za piwo, czy za cokolwiek, serek, tak?
Mhm.
Ale jak pójdziesz do półki z piwem i jest tam, nie wiem, 150 różnych rodzajów piwa, to twój proces decyzyjny przy półce będzie zupełnie inny niż proces decyzyjny przy klikaniu przy komputerze albo jakaś miła pani się ciebie pyta o różne rzeczy. Więc ja mam bardzo duży jakby taki margines co do tego, co ludzie mówią w badaniach, jeżeli chodzi o cenę, ile są w stanie zapłacić. Uważam, że jest ogromny potencjał w efektywnej analityce danych sprzedażowych odnośnie tego, jaka jest wrażliwość cenowa naszych produktów. Co się stanie z wolumenem naszych produktów, jeżeli podnosimy albo obniżamy ceny. To jest kompetencja, której większość firm nie ma. Jest teraz w perspektywie, musimy podnieść ceny, ale na których produktach mamy podnieść te ceny? Ale o ile mamy podnieść te ceny? I potem się kończy tym, że rozsmarujemy podwyżkę plus 5 na wszystko. Są produkty, na których plus 5 to jest za dużo, a są takie, na których to jest za mało.
Ale jak mówisz jeszcze o kwestii tutaj przede wszystkim wyceny wartości tego, co dajemy klientom, to powiedz to jakby jednak w takim trochę porównaniu z tym, co daje konkurencja, czy w ogóle, bo nie wiem, czy ci dobrze zrozumiałem, czy patrzymy na to, co robi konkurencja i jak się wycenia, czy jakby to jest drugorzędne?
Że patrzymy, oczywiście, że patrzymy, ale też musimy umieć wytłumaczyć, czym my się od tej konkurencji różnimy i dlaczego lepiej jest kupić od nas. My musimy umieć opowiadać o tej cenie i tłumaczyć cenę. Ja to zwykle tłumaczę jako jakby nie jako koszt, że cena nie jest kosztem, tylko jest inwestycją. Ja inwestuję, kupując jakiś produkt i muszę dojść do wniosku w procesie decyzyjnym, zakupowym, że to jest najlepsza inwestycja moich pieniędzy. Bo jeżeli my cały czas myślimy o cenach jakby i mówimy klientom i tłumaczymy, że to jest najniższy koszt, to zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie tańszy. Natomiast jeżeli jesteśmy w stanie powiedzieć, że to jest, że kupując od nas, kupując nasz produkt, naszą usługę, jakby oferujemy najlepszy zwrot z inwestycji, to wtedy zaczynamy mówić o wartości.
To zapytam Cię jeszcze, czy tutaj w tym temacie są jakieś różnice między Polską a globalnie całym światem? Bo wydaje mi się, że też warto patrzeć na nasz polski rynek. Jednak u nas w społeczności jesteśmy w Polsce. Czy tu widzisz jakieś znaczne różnice?
Tak. Widzę na przykład dla mnie taką jakby jedną z głównych różnic jest różnica mentalna wśród osób z działu sprzedaży właśnie. To, co ja widzę i to, co potwierdzają też badania, że osoby z działu sprzedaży przeszacowują efekt ruchów cenowych na podwyżki i na obniżki. Czyli myślą, obniżymy o 5%, sprzedamy 3 razy więcej. Podniesiemy o 5%, nie sprzedamy ani sztuki. I to jest jakby przeszacowanie właśnie tego efektu ruchów cenowych. Dlaczego? Bo tak naprawdę my tego nie wiemy. Jakby coś nam się wydaje, operujemy w takiej bańce jakby percepcji i potem w ten sposób żyjemy. I to jest mało efektywny sposób zarządzania cenami. Trudno jest iść do klientów i mówić o podwyżce cen, jeżeli jesteśmy przeświadczeni o tym, że jak podniesiemy cenę o 5%, to nikt nie kupi. Naprawdę jest bardzo trudno.
Okej.
Z drugiej strony, jakby jeżeli wierzymy w to, że obniżymy cenę o 5%, przysłowiowe, i sprzedamy 3 razy więcej, umówmy się, na wielu rynkach to jest po prostu mrzonka, jest to niemożliwe.
Czyli
Ale to też wynika z tego, że Polska ma swoją specyfikę. Myśmy jesteśmy gospodarką na dorobku, cały czas się rozwijamy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast nie jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy 20 czy 30 lat temu. I to też musimy zrozumieć, że mechanizmy, które działały cenowo 30 lat temu, czy 20 lat temu, czy nawet 10 lat temu, nie działają dzisiaj.
okej, to bardzo cenna informacja. Ty jednocześnie też a propos czasu napisałeś w tym opisie dla nas, że najlepszy czas na podnoszenie cen już był wcześniej. Co oznacza, że jakby zbliżająca się gdzieś tam recesja jakby będzie nam utrudniać te podnoszenie cen? W jakim sensie?
No jasne, że będzie utrudniać. No jasne, że będzie utrudniać. Ja mówię o tym, że takie okno do podwyżek cen jakby jeszcze myślę, że jest otwarte, natomiast ono się będzie zamykało, no bo popatrzcie, co się dzieje na wielu rynkach. Podnosimy ceny, oczywiście ci klienci tam marudzą, ale dalej kupują generalnie. Jak sobie popatrzymy jakby na wielu rynkach mamy podwyżki cen, ale wolumeny sprzedaży wcale nie spadają. Nie mówię, że tak jest na wszystkich rynkach oczywiście, ale generalnie, że ta wrażliwość cenowa jest raczej, bym powiedział, zaskakująco niska. Natomiast to, co się stanie, jak jednak jakoś ta recesja przyjdzie, oczywiście mam nadzieję, że nie przyjdzie, to okaże się, że ludzie będą dużo bardziej wrażliwi cenowo i dużo trudniej będzie podnosić cenę w momencie, kiedy będą nas spadały wolumeny sprzedaży, niż podnosić te ceny teraz. Lepiej jest mieć górkę po prostu potencjalnie, z której potem możemy te ceny opuszczać, niż być naprawdę pod ścianą, kiedy mamy rosnące koszty i spadającą sprzedaż i po prostu Nie mamy żadnego pola manewru.
Maciej, jesteś ekspertem od wyznaczania, od określania poziomu cen, ale też jakby to, co dzisiaj wiele działów sprzedaży, czy w ogóle firm przechodzi przez taki etap, to też taki trochę etap komunikowania tych zmian. Czy znajdziesz też chwilę trochę, czy w Katowicach, a także w Warszawie, żeby opowiedzieć, jaki jest najlepszy sposób na to, żeby te ceny komunikować? Bo dam Ci teraz taki przykład jednej z rozmów z Akademii Sales Angels z jednym z menadżerów, który powiedział, że handlowcy się zbuntowali, bo uznawali, że to nie oni powinni psuć sobie relacje z klientami, informując o podwyżce cen, tylko to jest po stronie zarządu i to zarząd powinien te informacje wysyłać, a oni nie powinni później tych dobrych relacji gdzieś tam psuć. Druga historia też ciekawa, że wcześniej, kiedy była podwyżka cen, zrobiono spotkanie, zaproszono klientów i dyskutowano na tym spotkaniu, dlaczego firma podniesie ceny. I tam był bunt, ci klienci się oburzali, w końcu ciężko było w ogóle te ceny podnieść, bo był protest ze strony klientów. I w tym roku ta firma, nie będę oczywiście dawać jej nazwy, zrobiła inaczej, po prostu wysłała do wszystkich maila z informacją, że podnosi ceny, nie robiąc tego jakiejś większej dyskusji. I ten menadżer powiedział, że po tym roku, kiedy rok temu podnosili ceny i teraz już jakby wie, że pytanie, rozmowa z klientem na ten temat i wyjaśnianie było bez sensu, bo wystarczyło poinformować i bez tego całego zamieszania i chaosu. W związku z tym, jeżeli możemy Cię prosić, to też byłoby super, gdybyś powiedział, w jaki sposób najlepiej komunikować i kto to powinien robić. Ja wiem, że to zależy od wielkości firmy, czy jest mała, duża, średnia, pewnie trochę branży, od roli handlowca w danej branży, ale rozumiem, że też nam tutaj co trochę zdradzisz.
Będziemy o tym mówić, bo pamiętajmy o tym, że pricing to jest tak, jak to mówię, jakby to jest sztuka i nauka. W sensie oczywiście wszystko możemy policzyć rentowności, ale to jest też kwestia relacji międzyludzkich. I jakby ważniejsze od tego, o ile my podniesiemy to ceny dla naszych klientów, jest to, jak my im to wytłumaczymy, że oni dalej potrafią to zaakceptować. I ja będę mówił o różnych przykładach, jak firmy to robiły, natomiast też to, co jest bardzo ważne. Pricing to nie jest księgowość, w sensie, że jest dobry sposób liczenia, nie wiem, tam amortyzacji, czy zły sposób liczenia amortyzacji. Pricing, będę mówił o przykładach i będą ludzie na sali, co mnie bardzo będzie cieszyło, mówi, my tak zrobiliśmy, nie zadziałało. I bardzo dobrze, bo każdy musi znaleźć właśnie swoją drogę w pricingu. Musi testować metody, które w jego firmie, w jego branży działają. Natomiast jeden komentarz a propos relacji, pamiętajmy o tym też, że relacjami nie nakarmimy naszych dzieci, nie kupimy sobie nowego samochodu, czy na czymkolwiek nam zależy. Zrobimy to przez to, że klienci będą nam płacić wysokie ceny. To jest jakby taka moja...
Relacjami nie nakarmimy naszych dzieci. Moi drodzy, to jest niezła zapowiedź naszego spotkania. Ja coś mam wrażenie, że Maciej, to będą bardzo żywe dyskusje. Ja nie wiem, czy ty w ogóle wiesz, na co się piszesz, bo u nas w społeczności już po tych 7 latach spotkań to naprawdę mamy wielu niezłych wyjadaczy, więc szykuj się na trudne ale jednocześnie ciekawe dyskusje. Ja tylko przypominam temat naszego spotkania, jak skutecznie bronić marż i cen przy rosnącej presji klientów. 13, czyli w poniedziałek o godzinie 17, uwaga, 17, spotykamy się w Katowicach. W Katowicach nie byliśmy od wielu miesięcy, więc z przyjemnością tam zawitamy, szczególnie, że to tak rodzinne strony Macieja. Następnego dnia, czyli we wtorek, dokładnie we wtorek za tydzień, czyli 14 o godzinie 18, uwaga, podkreślam, 18, bo w Warszawie spotykamy zawsze trochę później, bo pracujemy tu w stolicy trochę dłużej, więc 18 do 20:30, czyli tak samo 2,5 godziny spotykamy się w Warszawie na transmisji też online. Kto z Was może być, oczywiście zapraszam na salę, kto nie może, zapraszamy na transmisję. Właśnie teraz wrzucamy tutaj na LinkedIn linka, kto z Was jeszcze nie ma biletów, to zapraszamy po bilety. Ważna uwaga, ostatnio spotykaliśmy się na Chmielnej, ale tym razem spotykamy się na ulicy Chłodnej, 51, jeśli dobrze pamiętam, w opisie tam znajdziecie, czyli budynek AXA na bardzo wysokim piętrze, nie pamiętam, które to było piętro, Aneta, pamiętasz? Nie pamiętasz pewnie, wysokie, tak będzie, całą Warszawę będzie widać, więc w bardzo fajnym miejscu będziemy się spotykać za tydzień we wtorek z Maciejem. Maciej, to jeszcze powiedz może, kto szczególnie skorzysta na tej wiedzy, dla kogo to jest, czy bardziej dla handlowców, czy dla menadżerów, czy dla, nie wiem, product managerów, kto najwięcej, kto powinien tam być, krótko mówiąc?
Ja myślę, że to jest dla ludzi, którzy w codziennym życiu czy w codziennej pracy odpowiadają za jakiś etap procesu ustalania cen i mają do czynienia z tymi cenami, bo jakby to, co często się dzieje w firmach, że z cenami to jest tak jak dzisiaj, że tak powiem, z tenisem. W sensie każdy dzisiaj jest ekspertem w tenisie kobiecym, ale tak naprawdę i każdy ma coś do powiedzenia, ale nikt finalnie nie wie, jak to robić. Więc jakby ja chcę rozmawiać z ludźmi, którzy nie mają coś do powiedzenia, tylko którzy wiedzą, jak to robić i chcą lepiej, że tak powiem, grać w pricing.
To mnie, Maciej, muszę przyznać, że zachęciłeś i nie mówię dlatego akurat, że jestem po stronie Sales Angels, tylko faktycznie uważam, że jesteś świetnym ekspertem i zachęcająco o tym opowiadasz. I co jeszcze tutaj warto, myślę, że dodać, to my często się wzbraniamy przed teoretycznym podejściem, takim typowo teoretycznym, akademickim. Wspomniałeś wcześniej o tym, że ty masz to zacięcie akademickie, mnie to bardzo cieszy, ale jeszcze bardziej cieszy mnie to, że masz z drugiej strony to podejście bardzo biznesowe, przedsiębiorcze, że sam ten biznes prowadzisz, czy wcześniej też sprzedałeś, to łączysz te dwie sfery, tak? Czyli z jednej strony teorię, z drugiej strony praktykę i dzięki temu spodziewam się kapitalnego spotkania. Ponieważ czas już przekroczyliśmy, ale z tobą ta dyskusja się, widzę, mogłaby toczyć bardzo ciekawie i długo, więc na razie kubek zostaje <laughs> w moich rękach, ale za tydzień to się może zmienić. Więc Maciej, za dzisiaj dziękujemy Ci bardzo. Was wszystkich, moi drodzy, Zapraszamy na spotkania do Katowic, do Poznań, do Warszawy, bo ktoś pytał, kiedy Poznań. W tym miesiącu nie będzie nas w Poznaniu, jesteśmy w Katowicach. Także moi drodzy, widzimy się za tydzień. Także Maciej, dzięki za dzisiaj i do zobaczenia za 7 dni.
I zapraszam wszystkich, jeżeli są jakieś obszary, o których chcecie, żebyśmy opowiedzieli na spotkaniach, to napiszcie je tam w komentarzach, pod postami, żeby nakierować tą dyskusję na to, o czym wy chcecie rozmawiać.
Super pomysł. Wrzucajcie tutaj jeszcze pod naszym live'em, jak macie jakieś pytania, macie jakieś konkretne swoje problemy. Nie gwarantujemy, że na wszystkie odpowiemy, ale jest panel dyskusyjny, gdzie też na spotkaniach będziemy mogli zadać te pytania, które macie. Pamiętajcie też o tym, że nawet jeżeli nie będziecie na sali, tylko będziecie online, bo macie daleko do Warszawy czy Katowic, to też te pytania się na panelu dyskusyjnym mogą pojawić. Także super pomysł. To co, jeszcze raz wielkie dzięki i do następnego razu za dokładnie 6 dni.
Do zobaczenia.
To na razie, hej.
Pa, pa.